Witajcie kochani, strój może mało medialny, ale przecież nie o to tutaj chodzi. No niestety, kwietniowe temperatury 30-parostopniowe, okna na stronę południową, 30 kilka stopni w mieszkaniu, bez klimatyzacji. No cóż, mielibyśmy niższe podatki, stać by było nas na klimatyzację. Cóż wam dzisiaj chciałem powiedzieć? Ostatnio była przez pana Marcina na forum, czy na czacie, wideoczacie była roztrącana sprawa odnośnie mleka szkolnego. No właśnie, ja się tym kiedyś zainteresowałem bardzo mocno, bo kiedy moje dziecko poszło do pierwszej klasy, posłane przeze mnie, no to tak trochę śmiesznie brzmi, bo prawda jest taka, że to nie wyglądało tak pięknie i tak różowo. Otóż do ojca czy do rodziców przychodzi taka karteczka z żądaniem, rozkaz taki: oddajcie dziecko do szkoły, obowiązek szkolny, ustawa i tak dalej. Od września dziecko jest objęte obowiązkowym programem, jak nie, to do ciupy. No mniej więcej tak to brzmi, oczywiście niedosłownie, nie? Ale jeżeli ktoś czyta między słowami, to doczyta się takiego tekstu. Mnie od razu włos się jeży na głowie, jeszcze trochę mam. W każdym razie dziecko poszło do szkoły. Już na samym początku odtrąbiono z ogromną satysfakcją, że w szkole niemałej, bo około 1000 uczniów, chyba nawet więcej, prawie 1500, jest akcja szklanka mleka dla każdego. No jak pamiętacie, przez długi czas w telewizji, czyli w naszym okienku na świat, które wszyscy radośnie włączają, pląsając z pracy do domu, była przez długi czas taka kampania: pij mleko, będziesz wielki. Tam różni aktorzy się pojawiali, sportowcy i tak dalej, i tak dalej. W każdym bądź razie ja w pierwszej chwili podszedłem do tego pozytywnie, bo pamiętam, że za komuny jeszcze, kiedy ja chodziłem w latach 80. do szkoły podstawowej, coś takiego było robione. Znaczy na stołówkę można było pójść na długiej przerwie. Jeżeli ktoś był nienapity, znaczy nie miał pragnienie, to mógł sobie rzeczywiście tą szklankę mleka, taka z kożuszkiem była, mógł sobie poprosić i pani w stołóweczce cieplutkie mleczko, bardzo dobre było wtedy jeszcze, to smak nieporównywalny w ogóle tego komunistycznego mleka w takich butelkach, jak ktoś pamięta, z kapslem. Pod drzwiami stawiali, jak ktoś sobie zamówił, zostawiał pustą butelkę i pan, który roznosił, nie pamiętam, czy to pan dozorca, mleczarz, kto tam był zatrudniony, w każdym razie nad ranem mógł sobie tą buteleczkę zabrać w tym kapselku. Kapselka niektórzy zbijali, prosto z butelki pili. No ja piłem przygotowane zawsze, ale ten kożuch to było coś pysznego.
Kakao zresztą też miało kożuch. Dzisiaj te mleka w ogóle nie da się tego porównać. Tak jak porównanie upolowanego zająca do kurczaka z fermy masowej produkcji. W każdym razie ja się nawet na początku ucieszyłem na tą akcję, bo myślałem, że to będzie wyglądało tak. Kolejeczka dzieci i pani wydająca to ciepłe mleczko. No pamiętałem, gdzieś ta pamięć długo trwała, ten dysk twardy gdzieś tam zatrzymał jeszcze to wspomnienie tego pysznego komunistycznego mleka. Natomiast parę dni później, jak już dziecko zaczęło do tej szkoły chodzić, ja nagle stwierdziłem dziwną rzecz. Tato, ja mam strasznie ciężki tornister. Czemu? Bo ja mam tam chyba ze 2 litry mleka. Mówię, co ty robisz? Do worków to wlewasz? Co robisz? No nie, takie kartoniki. Takie kartoniki, nawet nie ze słomką, tylko jest taki gwint zrobiony, że można to otworzyć i wypić. Ja mówię, ja myślałem, poszedłem nawet wtedy do wychowawczyni, porozmawialiśmy sobie chwilę, ja mówię, ja myślałem, że wy robicie akcję, jakąś takie ciepłe mleko, smaczne, z kożuszkiem. A tutaj takie, nie, mamy całą piramidkę ustawioną, potem od dziecka się dowiedziałem, to jest piramidka ustawiona przy wyjściu i każde dziecko, które chce, może sobie to mleczko zabrać. Okazuje się, że wcale dzieci tego mleczka nie piją. Co więcej, co bardziej zaradne, tak jak moja córa, po prostu przynosi 5 sztuk do domu i nie muszę kupować mleka. A mi nawet całkiem to mleko smakowało. Wprawdzie nie podgrzane, nie z kożuszkiem, ale jakieś takie, no fajnie było sobie otworzyć, jak z gwinta, ciach, mleczko wypić. No i co bardziej zaradne dzieci po prostu brały sobie, większość tego nie brała, natomiast część dzieci bardziej zaradnych po prostu brała, czy do kawki tam dla rodziców, czy po prostu już rodzice tego mleka kupować nie musieli po prostu. No i teraz jest pytanie, po co jest w ogóle ta akcja? Odtrąbiono taki sukces tego mleczka, no bo wszystkie mleczka się rozchodziły. Co więcej, rok później, ponieważ akcja Mleczko zakończyła się oczywiście sukcesem, propaganda sukcesu jak za dawnego pana premiera, wiecie jakiego, chcesz cukierka, idź do, no i sami sobie dopowiedzcie, tak? Czy wujaszek, kiedyś był taki wujaszek Stalin, usta słodsze ma od malin, tak? Chyba stąd zgapiono to hasło w polskiej wersji na naszego polskiego premierostwa w latach 70. I no co się stało? No, akcja Mleczko odniosła wielki sukces, no więc w następnym miesiącu akcja Owocek, czy warzywko, to już nie pamiętam, to było warzywko. No i dziecko rzeczywiście zaczęło takie warzywka do domu przynosić. To było w takim woreczku foliowym, zamknięte na plasterki, pokrojona marchewka, tam jakieś jabłka, już to takie było trochę wysuszone, trochę podpleśniałe, nie, może nie spleśniałe, ale takie już nie za bardzo, żeby to jeść. Ja mówię, dziecko, słuchaj, czy wy w ogóle te warzywka jecie? Nie, bo to jest niedobre. No co wy z tymi warzywkami robicie? No ja przyniosłem do domu, ale większość dzieci po prostu wyrzuca to na śmietnik. I rzeczywiście, jakieś do szkoły patrzę, tam takie te worki są foliowe, bo każdy teraz, kiedyś to się śmietniki po prostu wyrzucało, tak? Szło się z wiaderkiem i się da, dzisiaj wszyscy są wygodni, także w plastikowym, jak najbardziej ekologicznym plastikowym worku, tam nawet taki ten znaczek, trzy strzałki recyklingu są, pełno tych warzywek nawalone.
No ja sobie mówię tak, no kurczę, spotkałem kiedyś panią dyrektor szkoły i zacząłem z nią rozmawiać. Ona musiała ze mną rozmawiać, bo niestety ale jechaliśmy tym samym środkiem komunikacji masowej, jak ja to nazywam, czyli komunikacji miejskiej. Środek masowego rażenia, tak. I rozmawiałem z nią i na ten temat właśnie o tym mleczku wspomniałem. Mówię, co się pan czepia tego mleczka? Ja mówię, no jak no? No przecież mnie ciekawi jedna rzecz. Byłem w sklepie, bo taki kotek biedny chodził sobie tutaj koło nas, niedaleko tutaj, gdzie mieszkamy. I kiedyś z córą, żeśmy wracając z kościoła, z przygotowania do komunii, poszliśmy sobie do sklepu kupić mu takie opakowanie, no mniej więcej było dwa razy większe, też taki mały kartonik, ale dwa razy szerszy od, czyli dwa razy więcej tego mleczka było objętościowo prawdopodobnie niż w tym mleczku szkolnym. Kotkowi żeśmy tam ten kartonik rozerwali, ładnie dookoła obdarliśmy, że taka miska powstała i kotek sobie... Ja zapłaciłem za to mleko, żeby nie skłamać, 99 czy złoty 29, coś takiego. No w każdym razie koło złotówki, tak? No to było. Koło złotówki. Teraz pytanie. Ile takie mleczko szkolne kosztuje? Bo o ile zrozumiałem cały układ, to jest tak, że szkoła dostaje jakieś pieniądze na akcje dobroczynne czy socjalne. Szkoła socjalna to i akcje socjalne. I teraz część tych pieniędzy jest przez nią przeznaczana na taką wspaniałą akcję. Idea jest słuszna, no przecież jeżeli przeciętnej matce, kobiety mają takie bardziej socjalne, takie opiekuńcze bardziej zachowania, no jeżeli przeciętnej matce się powie o tym, że będzie mleczko dla dzieci, to jest to jak najbardziej szczytna idea. Nawet ja w pierwszym momencie to uznałem. Dopiero po jakimś czasie zastanawiania się zacząłem dochodzić do wniosku, że tutaj w ogóle o to nie chodzi. Tutaj w ogóle nie chodzi o to, że dzieci tam piją czy nie piją. Zresztą jak się okazuje, potem nie piły, to co mówię, co bardziej zaradne, to zabierały te mleczka do domu, w większej ilości, jak najbardziej. To nie chodzi w ogóle o to, żeby dzieci piły mleko. Cała sprawa jest w cenie. Żeby ktoś ubił na tym prawdopodobnie interes. No bo jeżeli takie mleczko dwa razy więcej kosztuje, opakowanie dwa razy większe od tego mleka szkolnego, kosztuje tam około złotówki, mówię to pi razy drzwi, bo ja nie pamiętam, to było parę lat temu, tam około złoty 29, a ja się później dowiedziałem, że za to mleczko szkolne to gdzieś koło 2,50 nawet było. No to teraz razy codziennie milion dzieci, powiedzmy, no ja to mówię też w przybliżeniu, nie mam takich danych statystycznych, ale to jest potężna kasa i teraz ta różnica w cenie się może okazać pół miliona, nie wiem, milion dziennie, tak? I o to w tym chodzi, o to w tym chodzi. No przecież gdyby to była szklanka mleka dla dziecka, to dzieci by się ustawiły w kolejeczce, pani by nalała, nalała i teraz to była masówka, tak? To było jakieś tam rozrzucanie, tak jakby ktoś króla puścił i zamiast złotych monet rozrzucał to mleko i kto podniesie, ten podniesie i ma to mleko, tak? To złapie więcej, no. Tak to mniej więcej wyglądało. Potem warzywko. Więc ja mówię pani dyrektor tak.
Wie pani co, ja mam świetny pomysł. Znaczy tak mi się wydaje, że świetny pomysł. Jeżeli akcja mleko odniosła taki sukces, akcja warzywko odniosła 2 razy większy sukces, to odniesiecie naprawdę kolosalny sukces, robiąc akcję batonik albo akcję hamburger. Już każdy dobrze wie, że jak hamburgera czy tam jakiegoś tam batonika, czy chipsy, o akcję chipsy będziemy rozdawać, to dzieci to nie dość, że to rozchwycą, tak, to wszystko, nie dość, że to wybiorą tak jak te mleczka i te warzywka, to jeszcze to rzeczywiście zjedzą. No będą tłuściutkie, no ale taki odpasiony cycuś, prawda, będzie to dziecko. No, pani dyrektor miała już dość, wcale się nie dziwię, no bo jednak tłumaczyć jakiemuś ojcu, bo zazwyczaj rodzice, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na zebranie, to na zegarki patrzą szybko, żeby tylko się skończyło, tak? To nie jest nasz problem, tak? I w tym kontekście rzeczywiście dzieci są państwowe dzisiaj. Zostaliśmy przyzwyczajeni do tego, że kobiety są w pracy, dziecko ze sznureczkiem i ten kluczyk tutaj wisi sobie, jak to kiedyś było, o, już teraz sobie nie przypomnę tego cytatu bodaj z Mickiewicza. Musiałbym zerknąć następnym razem może. W każdym razie dzieci są problemem. Dzieci stanowią problem, a nie radość. Mówiłem w poprzednim wpisie o uświadamianiu coś na ten temat. No, po prostu można zrobić na dobrą sprawę wszystko, a i tak ludzie będą patrzeć na zegarek. I tak ludzie będą patrzeć na zegarek, bo im się śpieszy. Oni mają swoje problemy, a dzieci przestały być naszym problemem. I dlatego właśnie można robić tego typu akcje, gdzie ktoś sobie zarobi, a niech on sobie zarobił, niech on sobie zarobił. Tylko dlaczego to jest wszystko tak naprawdę z naszych pieniędzy robione? Jeżeli ktoś chce zrobić akcję, to niech zrobi akcję prywatnie. Są na pewno ludzie, którzy mają pieniążków za dużo, nie wiedzą, co z nimi zrobić. Proszę bardzo, niech przeznaczą jakąś część swojej gotówki, niech ufundują tej szkole komputer, mleko, warzywa, a może i te chipsy. Ale niech to będzie z prywatnego, dobrego uczynku, a nie robione przez system. Bo my, oddając dzieci do szkół socjalnych pod przymusem, stajemy się nie klientami tej szkoły, ale petentami. A różnica między klientem a petentem jest taka, że petent przychodząc, to jest tam pani w okienku, jak to było w jednym znanym filmie, Miś, że nie widzi pan, jem przecież, a klient nasz pan. Dlatego prywatne jest lepsze od państwowego, bo w państwowym jesteśmy petentem, a w prywatnym jesteśmy klientem i możemy wymagać. A jeżeli wymagamy, to myślimy, co nam jest potrzebne, a co nie nam fundują. Dziękuję bardzo.